Luwa, witam was w kolejnym odcinku z kariery Borussii Dortmund. Przedostatnim odcinku właśnie z tej kariery. Przedostatnim, bo dziś zagramy sobie półfinał UEFA Champions League. A może i ostatnim, a może i ostatnim. Jak nie wejdziemy do finału, to to będzie oczywiście ostatni odcinek. No zobaczymy, zobaczymy. Miejmy nadzieję, że uda się nam pokonać Real Madryt. No, będzie ciężko. Będzie ciężko. Na pewno, ale miejmy nadzieję, że się to uda. Walczymy ciągle z Bayernem. Walczymy ciągle z Bayernem o ligę. Jest tutaj równa ilość punktów, zostały 4 mecze. Dlatego zobaczymy. O nie, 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 nie. No tak to nie możemy, tak się nie możemy popsuć tutaj. No zobaczymy. Pierwszy mecz z Borussią, z Realem Madryt. Oni mają aż tak ciężkiego składu, jak to miało być. No zobaczymy. Aj, 3-2. Przegrywamy pierwszy mecz. No, Bayern niestety wygrał. Bayern niestety wygrał. Teraz z RB Lipskiem. Wygrywamy na szczęście rezerwami. To akurat bardzo dobrze. No i teraz najważniejszy mecz. Pierwszy mecz przegraliśmy. Czy drugi mecz przegramy? Z Realem Madryt. Z pięcioma, oni piątką obrońców wyszli. Nie, nie, dobra. Dlatego zaczynamy. Zaczynamy ten półfinał. Walka. Musimy walczyć do końca. To będzie ciężki mecz. Ale miejmy nadzieję, że wygramy. Teraz Gnabry. Szybko. Gnabry. Gnabry! Ajajaj, no nie, no Gnabry, Gnabry, Gnabry. Niestety. Nie ładuje bramki. No i zobaczmy, Sancho. Do Gnabry'ego, Gnabry. Aj. Immobile.
Udogie. Nie, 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 nie. Tutaj nie możemy stracić tak łatwo bramki. Wiemy, że z nimi jeszcze będziemy widzieć w karierze na ratunek Barcy. Ale teraz pięknie, pięknie. Teraz. Albo nigdy. Adeyemi! Dał radę, dał radę, dobrze, szybko nadrobiliśmy to i jest 3-3. 1-0 w tym meczu, no trzeba. Trzeba to wygrać. To musi się udać. Klozek do Immobile. Valverde. Brawo. Teraz Brandt. Adeyemi, no nie, był spalony, tak myślałem, dlatego tak się nie byłem pewien, czy to dobrze, ale teraz błąd popełnił Gabriel. Adeyemi, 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 Adeyemi walczy do końca, broni Courtois. No dobra, szukamy tam Schlotterbecka, aj, do Gnabry'ego poszło, ale Gnabry też potrafi, aj, poprzeczka. No co to miało być? Bellingham. Valverde, Immobile, Klozek, Immobile. Trent. Niebezpiecznie Trent. Jeszcze brawo. Brawo. A jeszcze akcje mają, oj. Weszło to. Strzelił to Brahim. Niestety. Adeyemi. Adeyemi szybko, dobrze, brawo, brawo, tak szybko trzebało wrócić na dobre tory. Minutę udało się nadrobić. Niebezpiecznie teraz Immobile. Dobra, Brahima. No i teraz Arnold. Sancho.
Do Adeyemiego, Adeyemi teraz urywa się obrońcą Adeyemi. Adeyemi, Adeyemi. Aj, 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 aj. Teraz Gnabry. Brandt. Aj. Valverde do Hlozka, Hlozek. Tu Udogie. Udogie do Brahima. Przywilej. O, brawo Araujo, no teraz to pokazał. No i tu Brandt jeszcze zamienił tor no to piłki. Teraz, żeby nie stracić bramki. Brawo Araujo. I koniec pierwszej połowy. 4-4. Dobra. Zrobimy jakieś zmiany. Niech wejdzie Gündogan za Fagioliego. Niech się pokaże. Miejmy nadzieję z dobrej strony. Brawo. Brawo. Aj! Immobile. Brahim. Hlozek. Bellingham. Gnabry. Do Adeyemiego. Adeyemi teraz się musi przyspieszyć. Adeyemi, dwóch go tutaj blokowało w wybieganiu. A teraz czy pójdzie do Schlotterbecka? Nie, do Araujo. Jeszcze tu Gnabry. Walczył. Ciągle, ciągle walczymy. Immobile. Udogie. Spalony. Kobel.
Esta es una llamada para Víctor Flores. Repetimos, Víctor Flores. Su primo le espera en recepción.
Ale broni Kobel tutaj, no ciężko było. Teraz Sancho. Sancho. Biegnij, biegnij, pełna, pełna, nie ma co się zatrzymywać. Sancho. Już bez sił. Do Adeyemiego, Adeyemi. Opanowuje tą piłkę.
A i jeszcze Adeyemi tu odbił. No trzeba walczyć. Czy będziemy mieli dogrywkę? Bo na to się zapowiada na razie. Jeszcze jest dużo czasu. Jeszcze nic nie można powiedzieć, ale teraz niebezpiecznie. Uff. Ratuje nasz niecelny strzał. White. Aj, no to do Gnabry'ego miało iść, ale teraz ładnie Gnabry odegranie, pięknie. Odebrał oczywiście mi chodziło. Teraz. Teraz. Aj, no nie, no czemu to mi źle podaje, no. Walczymy, jeszcze. Adeyemi. To Sancho, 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 fu, Sancho, to Sancho, to nie był Sancho, to był Gnabry. Ale to był błąd popełniony, no ale teraz. Poszło to do Araujo, Araujo. Oj, myślę, że to... Oj, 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 nie, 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 nie. Rodrigo, brawo, Kobel! Kobel nas ratuje teraz. Jeszcze Vinicius Kobel! Nie wiem, co to się działo, ale dziwnie się Kobel zachowywał. No ale teraz tylko nie wpuścić! Brawo, Gnabry! Vinicius. Do Valverde. Albo V, dobrze. Teraz trzeba wybić. Mocno tą piłkę kopnąć. No to jest ciągle ryzykownie. Oni tu atakują, oni wzięli full atak aktualnie. Nie, przeszła ta piłka na szczęście nad bramką. Niech wejdzie Milik na skrzydło. Jeszcze misklik. Trzeba oddać piłkę bramkarzowi. Teraz, pyk. Milik. Milik. Na skrzydle. Arek Milik. Aj, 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 aj. Niech się cofną. Schlotterbeck, faul tam był, ale jeszcze przywilej. Nie można tutaj popełnić żadnego błędu. No, stres. Jak są tak przy bramce! Nie, no co tu się wydarzyło?
Ja w to nie wierzę. Dobra, teraz albo nigdy. Jedna akcja. Jedna, aj. Nie, nie będzie tej akcji. Odpadniemy. Jeszcze. Koniec. Tak ta kariera się kończy. Jedyne co możemy jeszcze powalczyć. Bundesliga. No to był najlepszy sezon, jaki mógł być. Co tam się wydarzyło? Zobaczmy sobie powtórkę. Ja wiedziałem, że to się tak musiało skończyć. No. To oznacza, że ta kariera się kończy. Że ta kariera nie będzie już się skończyła i cel wykonany nie został. Półfinał. Zagrożenie się pojawiło. Strata 3 punktów. Z kim byśmy się zmierzyli w finale? Z PSG. Madryt był lepszy. Madryt był lepszy niestety. Oj, szkoda. No niestety, to oznacza, że to jest oficjalnie ostatni odcinek z kariery Borussią Dortmund. Jeszcze walczymy 2-1, dobrze, pięknie Milik. Nie chciałem, żeby tak się zdarzyło, miałem inne plany. Jeszcze nie wygraliśmy ligi. To już jest pewne, że nie wygraliśmy ligi. Koniec sezonu, ostatni mecz. Kończy się wynikiem 1-1. Malen nam strzela. Jeszcze pewnie się skończy zwolnieniem. Pozycję prezes nie mamy żadnych.
Sezon bez fartu. Sezon bez farta. Fartu, farta. No niestety, czasami tak bywa i musimy się z tym pogodzić. Że mija ten sezon. Mija, mija i mija. Już od razu zapowiem, następny odcinek będzie bez meczu, bo to jest odcinek nowej kariery. Będziemy robić transfery z kariery na ratunek Barcy. No i zobaczymy, kto wygrał. UEFA Champions League. Tak, Europa Conference League wygrał Real Sociedad, Ajax Amsterdam wygrał Europa League, a PSG wygrało Champions League. Podsumowanie. Będzie też na miniaturce, nie, na miniaturce nie będzie na pewno całe, ale tak. Podsumowanie tego sezonu to jest ogólnie drugie miejsce Bundesliga, Super Cup zwyciężyliśmy. DFB Pokal, runda trzecia, UEFA Champions League półfinały. Podsumowanie kariery, wygraliśmy jeden raz Bundesligę, nie wiem teraz, czy Super Cup 2 albo jeden raz. Nie wygraliśmy w ogóle DFB Pokal i nie wygraliśmy w ogóle Champions League. Niestety. A tu się zakończymy tą karierę. Pierwsza seria na moim kanale, która została zakończona. To jest koniec tej kariery. Dziękuję wam za całe te osiągi, za te wszystkie wyświetlenia. Jeszcze nie wiem, jak się wybije ten dwumeczowy odcinek ostatni, który był, który nagrywałem. W ten sam dzień, w który odcinek nagrywam ten. To jest koniec tej kariery. Koniec tej kariery, dokładnie. Do zobaczenia. Wy na ratunek Barcy 2. A ja się zakończę teraz ten odcinek i tą serię z tej kariery. Tego subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. I wbijajcie na mojego Discorda, link macie w opisie. Tu sobie obejście jeszcze odcinek z kariery Borussią Dortmund prawdopodobnie. Wyświetli wam się. A to koniec tej kariery, tego odcinku. I zapraszam was na ratunek Barcy 2 już w następnym odcinku. A tak kończę odcinek. Cześć i pa!